Walentynki, dobry moment, żeby poczytać Sztukę miłości Owidiusza w tłumaczeniu Juliana Ejsmonda. Jeśli ktoś z was, Rzymianie, nie wie, co miłości sztuka dokazać jest dzisiaj w stanie, niech w tej książce wiedzy szuka. Niechaj uważnie odczyta utworu tego stronnice, a potem niechaj stosuje przepisy moje w praktyce. Sztuką jest kierować okręt przez oceanu otchłanie, sztuką jest jazda na rydwanie, sztuką jest też miłowanie. Nie ty sztuki tej tajemnic nauczyłeś mnie, Febusie, nie zdradziły ich swym śpiewem leśne ptaszyny, Milusie. Nie zjawiła mi się Klio, ani jej siostry boginie, jak Hezjodowi, gdy stado pasł ongi w Askry dolinie. Doświadczenie jest mi dzisiaj przewodnikiem jedynie. Młody żołnierzu, co pragniesz służyć i okryć się chlubą pod znakiem słodkiej Wenery, najpierw znaleźć twoją lubą, następnie zdobądź jej miłość. Zdobywszy, umiej zachować. Całe działania zaczepne według moich rad przeprowadź. Jestem pewien, przyjacielu, nie będziesz tego żałować. Gdy od więzów jesteś wolny, korzystaj z pomyślnej chwili, wybierając tę czar, której całe życie twe umili. Wiedz, że owa piękność słodka nie zstąpi ku tobie z nieba na lekkich wiaterku skrzydłach. Znaleźć ją na ziemi trzeba. Myśliwiec wie, kędy w sidła szybkiego jelenia złowi. Wie, gdzie może stawić czoła okrutnemu odyńcowi. Ptasznik zaś, w jakich zaroślach zastawić ma lep na ptaki. Rybak, w jakiej wodzie chwytać karpie, liny i szczupaki. A ty, co kieł... Ty, co kobiecej piękności szukasz wśród ziemskich padołów, naucz się znajdować miejsca, gdzie obfity będzie połów. Nie potrzebujesz w tym celu podróżować po mórz fali, nie potrzebujesz twej lubej szukać w lazurowej dali. Perseusz niech Andromedę sprowadza z Indii spalonej, pasterz frygijski niech w Grecji szuka kochanki i żony. Sam Rzym tyle pięknych kobiet w swoich starych murach mieści, iż rzec można bez przesady, iż jest to w świecie raj niewieści. Ile jagód ma Metymna, morze ryb, gargara kłosów, ile ptasząt w głębi lasów, ile gwiazd jest wśród niebiosów. Tak są liczne w naszym mieście młode, a cudne dziewice. Niedarmo w nim słodka Wenus obrała swą stolicę. Nieporównywane piękności znajdą Rzymianie szczęśliwi.
Pod portykiem Pompejusza, na forum, w galeriach Liwii, na Adonisowych świętach sposobności nie są rzadsze, lecz najskuteczniej swe sidła zastawić można w teatrze. Znajdziesz kobiet cudnych krocie. Ty oszukać będziesz w stanie, tamta zajmie cię przelotnie, innej dasz swe miłowanie. Jako mrówki niosąc ziarno, tworzą nieraz szyki długie i jak gdyby oszalały, latają jedne przez drugie. Jako pszczoły, które tłumnie fruną w jasne dni pogodne, z kęp pachnącej macierzanki zbierać słodkie skarby miodne. Tak kobiety do teatru śpieszą rzeszą nieprzebraną. Każda widzieć chce, lecz każda pragnie zwłaszcza być widzianą. Romulus pierwszy z teatrem złączył miłość, przez porwanie Sabinek zdobyli sobie żony rycerscy Rzymianie. Odtąd wierny swej tradycji, uświęconej z bogów łaski, teatr zastawia na cnotę pułapki i samotrzaski. Cyrk jest również dobrym gruntem do robienia znajomości. Siedź przy lubej jak najbliżej, ujdzie to wśród tłumu gości. Ciasnota cię zmusi wkrótce przycisnąć się jeszcze bardziej. Dziewczę zniesie to cierpliwie. Rozmową twą też nie wzgardzi. Widząc konie na arenie, chwal te, które ona chwali. Widząc bóstwa, pochwal Wenus, co twe serce żarem pali. Kiedy kurz z areny padnie na pierś białą twojej miłej, drżącą ze wzruszenia ręką strzepnij lekko owe pyły. A jeżeli kurz nie padnie, strzepnij również, nic nie szkodzi, niechaj widzi twą troskliwość, niech się na twą tkliwość zgodzi. Przyjdzie chwila, gdy w tryumfie, lśniąc od złota i purpury, ciągniony przez konie śnieżne, wjedzie Cezar w nasze mury. Przed nim będą iść w kajdanach pokonanów, pokonanych partów wodze. Tłum młodzieńców, roje dziewcząt zgromadzą się na ich drodze. Gdy cię o królów, gór, rzek miano zapyta twoja luba, mów, objaśniaj, bo inaczej pewna będzie twoja zguba. Powinieneś zaspokoić ciekawość twego dziewczęcia, mówiąc o tym, o czym nie masz nawet słabego pojęcia. Tu Tegrys, tu tygrys błękitnowłosy, udzielaj objaśnień, a tu z wieńcem trzcinowym na czole zacna postać Eufratu. Ci jeńcy to są wodzowie, choć ich nie znasz, swoją drogą syp nazwiska pierwsze lepsze, co do nich pasować mogą. Uczty ułatwiają również dostęp do dziewic, a wino, trzeba to wyznać otwarcie, nie jest ich jedyną krasą. Wino czyni serce tkliwym, miłość duszę opromienia. Wino i miłość to płomień rozpalony wśród płomienia. Aby sądzić o piękności, bezpieczniej poczekać do dnia. Noc i wino źli doradcy. Zwodniczy ma blask pochodnia. Dniem zobaczył on Parys trzy boginie. Kto dniem sądzi klejnot dziewczę i purpurę, ten na pewno nie pobłądzi. Noc zaciera moc usterek. Zgodzicie się chyba ze mną. Nocą nie ma brzydkich kobiet, zwłaszcza gdy jest bardzo ciemno.
Czyż wyliczać wszystkie miejsca, gdzie urządzać można łowy na kochanki? No, mój poemat byłby wówczas stutomowy. Byłoby to niepotrzebne, jak mi się słusznie wydaje, nie sposób jednak pominąć kąpielowe miłe baje. Gdy się o miłości baje, na myśl muszą przyjść nam baje, gdzie kąpiel każdy dostaje i z raną w sercu zostaje. Tam wre życie namiętności na słonecznej plaży modnej, tam na cnotę dziewic dybie rzymski esikus pogodny. Dotąd wyliczałem miejsca, gdzie zastawić trzeba sieci, w które nasza ukochana mimo woli własnej wleci. Teraz opowiedzieć pragnę, jak zdobyć jej miłość trzeba. Kochankowie wszystkich krajów, głos mój będzie głosem nieba. Zdobędziesz każdą kobietę, na jaką uczujesz chrapkę. Tylko umiej, gdzie należy, zastawić pułapkę. Ta, co ci się poddać nie chce, ręczę. Ręczę, żeby ci się poddała, ręczę, że miłością pała, tylko nie jest, tylko nie jest dosyć śmiała. Miłość zakazana nęci równie mężów jak dziewice. Mąż ukrywa swoje żądze, lecz dziewice zdradza lice. Jeśli byśmy pierwsze kroki czynić zaprzestali, to by u stóp naszych niewiast troje znalazły się tejże doby. Na miękkich łąkach buchaja, widząc, ryczy jałowica. Rży klacz na widok ogiera, blednie od żądzy dziewica. Idź do walki ufny w siebie, a wówczas mogę ci przysiąc, oprze ci się z pięknych kobiet zaledwie jedna na tysiąc. Najpierwszym twoim staraniem winno być wejście w zażyłość z subretką słodkiej piękności, ku której odczuwasz miłość. Jeśli subretka owa ma swej pani zaufanie, nie oszczędzaj darów, a co zechcesz, to się stanie. W jej mocy leży pochwycić chwilę, kiedy pani tkliwa leży w słodkim półomdleniu i Amora łask przyzywa. Jak złote kłosy tak cudnie promieniują, jak złote kłosy tak cudnie promieniują jej oczęta. W najtajniejsze głębie duszy wnika u, wnika Wenus uśmiechnięta. Dokąd Ilion był w żałobie, nie zdobył go szturm junaków. W dzień wesela przyjął konia, co w swym wnętrzu krył wojaków. Wybierz chwilę, gdy twa piękną rywalkę, wybierz chwilę, gdy twą piękną rywalkę zazdrość pali. Wystąpisz w roli mściciela, wszystko łatwo pójdzie dalej. Wykorzystaj dobry moment, póki wiatr dmie, póki wiatr dmie, póki żagle wzdęte. Błędnym jest przysłowie, że po diable to co nagle. Pytasz, czy przezornie posiąść względy subreteczki małej? Odpowiedź jest na to trudna. Problemat bardzo zawiły. Czasem w służącej kochance pomocnicę uzyskamy, inna będzie chciała ciebie zatrzymać dla siebie samej. Radzę wstrzymać się do czasu od amoru ze służącą, bowiem komplikacje różne spokój ci potem zamącą. Nie chwytaj dwóch srok za ogon, najpierw skończ romans z jej panią, a gdy wszystko się powiedzie, wówczas przyjdzie kolej na nią.
Zbadaj grunt przez słodki liścik, donieś o twej duszy stanie. Niech tysiąc komplementów wyśpiewa jej twe kochanie. Najuniżeńszymi prośby błagać się wybraną godzi. Nie wstydź się prosić, gdy prośba nawet, gdy prośba nawet gniew bogów łagodzi. Udawaj, że chcesz dar złożyć u stóp najmilszej kochanki, lecz w ostatniej chwili nie daj. Obiecanki to cacanki. Największa sztuka polega na tym, aby nic nie dawszy otrzymać od ukochanej dowód łaski najjaskrawszy. Z lęku, by nie stracić zysku, co z tego dowodu płynie, niczego ci nie odmówi, szczyt pragnień cię nie ominie. Studiujcie sztuki nadobne, radzę wam młodzi Rzymianie, albowiem pięknymi słowy łatwo jest zdobyć kochanie. Niechaj prostą, niechaj szczerą będzie waszych serc wymowa, omijajcie wszystkie sztuczne i nienaturalne słowa. Jeśli ci list odeślę, nieczytany, nieotwarty, nie trać zbyt wcześnie nadziei, bądź ufny i bądź uparty. Cóż jest miększego od wody, a i cóż twardszego od skały, a jednak najtwardsze skały miękkie wody wydrążały. Jeśli twe listy czyta, lecz nie odpowiada na nie, wkrótce zacznie opowiadać, gdyż ciekawi ją czytanie. Jeśli odmownie odpowie, niech to cię zbyt nie rozżali, pisząc byś nie pisał, pragnie, abyś pisywał dalej. Prostota to mężów cnota i ozdoba, więc nie fryzuj włosów, ani ich pomadą, jak to mówią, nie ulizuj. Niech uczesany, nieuczesany Tezeusz Ariadnę poił zachwytem, Fedra szalała z miłości za prostakiem Hipolitem. Adonis, mieszkaniec lasów, stał się kochankiem Wenery. Bądź czystym, lecz nie unikaj śniadej, opalonej cery. Niech twa toga, niech twa toga nie tworzy bezładnie zgniecionych kłębów. Nie miej poplamionej szaty, nie zapominaj płukać zębów. Nie noś za dużych sandałów, czub twój niechaj się nie jeży, niech twą brodę oraz włosy strzyże najlepszy z balwierzy. Pamiętaj czyścić paznokcie, oddech musi pachnieć mile, inaczej kochanka twoja uciekać będzie na mile. Większe zabiegi niech czynią przy toalecie kokoty lub mężowie, których nęcą mężów haniebne pieszczoty. Pij w miarę, by równowagę umysłu i nóg zachować i popisz się z czym tylko możesz, gdyś zgrabny taniec poprowadź. Jeśli głos masz piękny, śpiewaj, najlepiej miłosne zwrotki. Musisz uwieść twoją lubą, wyzyskując wszelkie środki. Możesz wkraść się do jej serca, prawiąc zręczne komplementy. Najskromniejsza jest wrażliwą na czar pochlebstw Na czar pochlebstw niepojęty. Nie żałuj obietnic, bowiem lubi je bardzo płeć gładka. Przysięgając wierność, możesz Jupitera brać na świadka. Słysząc zaklęcia kochanków, zaśmiewa się Jowisz stary. I on nieraz na Styks lękał się, i on nieraz na Styks klął się, żonie dochować wiary. Kochankowie ośmieleni króla niebios przykładem, przysięgajcie, ile wlezie, dotrzymujcie jego śladem. Czasem mogą ci się przydać łzy gorące i lamenty, a roz... jak wiadomo, łza rozmiękcza nawet najtwardsze diamenty. A czar boski pocałunków, któż bezkarnie z nas pominie? Słodkim zaklęciom miłości one dają moc jedynie. Całuj, jeśli dziewczyna nie zabrania całowania. Całuj również wtedy, jeśli całowania ci zabrania. Możesz, może zacznie stawiać opór i przybierze groźną postać, lecz nie daj się na to nabrać. Pragnie pokonaną zostać. Ale warg jej delikatnych nie zrań brutalną pieszczotą. Jeżeli byś był prostakiem, może się obrazić na to. Kto po wzięciu? Kto po wzięciu? Kto po wzięciu pocałunku i po dalszy ciąg nie sięga, godzien stracić to, co zyskał, stary, głupi niedołęga. Mówisz, że to gwałt, lecz gdybyś duszę kobiet dobrze znał ty, wiedziałbyś, że nic milszego nie ma dla nich nad te gwałty. Gdy mogąc być szturmem wziętą, piękna twoja wyjdzie cała, to ci w setnym pokoleniu będzie jeszcze pamiętała. Źle udana, gorzka radość na jej twarzy wówczas gości, ale serca tajnej, ale w serca tajnej głębi, aż się będzie trząść ze złości. Kobieta przenigdy pierwsza kochanków swych nie łowi. Ko lubi być zaczepioną i poddać się kochankowi. Błagajcie, aby otrzymać. Słuchajcie mądrej maksymy. Dziewice lubią nad wszystko, kiedy je o co prosimy. Nawet Jowisz u stóp dziewic najkorniejsze prośby składa. Żadna doń nie przyszła pierwsza, choć figurą był nie lada. Jeśli jednak wzgarda jeno odpowiada na twe żądze, nie nastawaj. Zarządź odwrót. Najlepsza to rzecz, jak sądzę. Kto uchodzi przed kobietą, ten ją kusi, ten ją nęci. Kto się jej narzuca, zwykle bywa przedmiotem niechęci. Kobiety tak jak ryby, różnym się sposobem łowi. Jedne z nich wpadają w sieci przemyślnemu roba, rybakowi. Inne łapią się harpunem, jeszcze inne zwykłą wędką. Łowienie jednych trwa długo, a zaś drugich bardzo prędko. Zmieniaj sidła zgodnie z wiekiem osób, z którymi masz schadzkę. Stare sarny są czujniejsze i dalej widzą zasadzkę. Skoro dziewczę onieśmielisz zbyt ryzykownym fortelem, trafi na łotra, uchodząc przed zacnym uwodzicielem.
Okręcie mój, rzuć kotwicę. O miłowania potędze, odpocząwszy jedną chwilę, będę mówił w drugiej księdze. Śpiewajmy hymn triumfalny, oto zdobycz z bogów łaski wpada w zastawione przez nas samotrzaski. Niechaj szczęśliwy kochanek wawrzyn złoży na mej skroni imię me sławiąc nad starca z Askry i ślepca z Meonii. Ale nie dość, że me wiersze dały ci lubą w objęcia, nauczę cię, jak zachować na stałe miłość dziewczęcia. Miłość Minos nie zdołał przeszkodzić śmiertelnemu użyć skrzydeł. Ja chcę skrzydla tego bóstwa nie wypuścić z moich sideł. Nie mogą zrodzić uczucia tesalskich wróżek zaklęcia, uczone czary Medei, ni talizman ze źrebięcia. Gdyby bowiem moc tę miała czarnoksięska sztuka cała, Medea, Jazona, Syrkę, Ulisa by zatrzymała. Na bok więc magiczne płyny, na bok trujące odwary, do szaleństwa doprowadzą najzdrowszego takie czary. Bądź miłym, będziesz kochanym. Łącz ciało i duszy piękno, albowiem zalety ducha nawet czasu się nie zlękną. Płyną lata, płyną, płyną, piękność ciała szybko mija. Z róż zostają jeno ciernie, więdnie wiołek i lilija. I tobie, młodzieńcze cudny, niezadługo włos zbieleje, zmarszczki lica twe pokryją, wiatr rozwieje twe nadzieje. Studiuj sztuki i nauki, piękno ducha nie przeminie. Ulises dzięki wymowie zawojował dwie boginie. Grzeczność, serdeczność, uprzejmość przenika do serc ludzi, a zgryźliwość i kłótliwość powszechną nienawiść budzi. Nikt nie ma chyba sympatii do wilka albo jastrzębia, natomiast wszyscy kochamy i jaskółkę, i gołębia. Zostaw na stronie złośliwość, niechaj uśmiech zawsze gości na twych ustach, miłe słowo bywa pokarmem miłości. Przez kłótliwość żona męża tam, gdzie pieprz rośnie, wygania. Na pewno by siedział w domu, mając słodycz jej kochania. Przez kłótliwość mąż swej żonie załazi potem za skórę, sądzi, że skwitował długi, zrobiwszy jej awanturę. Im wolno, małżeństw posągiem są zawsze kłótnie dwóch osób. Ale kochance nie można nawymyślać w żaden sposób. Do spania w jednej łożnicy nie zmusza was siła prawa, waszym prawem słodka miłość, co serca szczęściem napawa. Nie mam zamiaru bogaczom wykładać sztuki kochania, nie potrzebują, nie potrzebuje mych nauk ten, który ma coś do dania. Zawsze, gdy zajdzie konieczność, możesz dać rzecz jaką drogą, obfitsze niż ja posiada środki, które uwieść mogą. Jestem poetą ubogich, ponieważ będąc ubogim, kochałem, ach i gorzałem ogniem namiętności srogim. Nie mając innych funduszów, za kochanek moich wdzięki dawałem jako zapłatę me najpiękniejsze piosenki. Niezamożny ograniczyć musi swe postulaty. Cierpi wiele rzeczy, których nie zna człowiek bogaty. Gdy po raz pierwszy w gniewie potargałem mojej lubej włosy, pomnę, jakie z tego miałem smutki, jakie koszty ogromne.
Utrzymała bezczelna, że strój jej został... Utrzymywała bez... Utrzymywała bezczelna, że strój jej został rozdarty. Niźli się kłócić z kobietą, łatwiej zwalczać dzikie party. Jeśli twoja luba będzie surową i niedostępną, bądź cierpliwy, odpędziwszy na bok wszelką myśl posępną. Jeśli wolno zegniesz gałąź, to się zgina jak sprężyna, lecz pęknie na dwoje wówczas, gdy się ją gwałtownie zgina. Płynąc powoli, z uporem, pływak nurt rzeki przepłynie. Ale pragnąc z prądem walczyć, wśród wezbranych nurtów zginie. Cierpliwość odnosi tryumf nad tygrysami dzikimi i nad lwami okrutnymi z pustyń numidyjskiej ziemi. Gdy kochanka się opiera, ustąp, a twój tryumf pewny. Czyń, co ci uczynić każe. Płacz, płacz udawaj rzewny. Płacze, płacz udawaj rzewny. Śmieje się, pękaj ze śmiechu. Co powie, powtarzaj za nią. Przecz, czemu jej usta przeczą. Chwal, co chwalą, gań, co ganią. Trzymaj nad nią parasolkę, w ciżbie toruj lubej drogę, pod stopy jej złóż kobierzec, obuj lub rozzuj jej nogę. Nie płoń się ze wstydu, jeśli poniżenie ci przypadło, trzymać twoją wolną ręką rzecz to hańbiąca zwierciadło. Pomnij, że i sam Herkules takie rzeczy spełniał ongi, a nie mniej czcimy dziś wszyscy półboga tego posągi. Jeśli twoja kochanka na forum da ci spotkanie, przed umówioną godziną pierwszy musisz przybyć na nie. Skoro zawoła na ciebie, pędź, leć, ile tylko siły, bacz, by najliczniejsze tłumy biegu twego nie zwolniły. Jesteś na wsi? Gdy cię wezwie, spiesz się, jak wszyscy śpieszą, co kochają. Gdy powozu brak, gdy powozu brak, musisz ruszyć pieszo. Nic cię wstrzymać nie powinno, jeśliś jest naprawdę czuły. Ani deszcze, ani śniegi, ani skwary, ani kuły. Miłość jest obrazem wojny, tchórze opuszczą jej znaki. W słodkich obozach kochania musisz znosić trud wszelaki. Gdy miłujemy, znosimy najstraszniejsze niewygody. Długie marsze, ostre zimy, ciężkie noce, srogie chłody. Nieraz znajdziesz się pod deszczu strugami lodowatymi. Nieraz będziesz przeziębnięty, spoczywał na twardej ziemi. Znoście to wszystko. Apollo zamieszkiwał chatkę niską, kiedy admetowe, admetowe stado wyprowadzał na pastwisko. Któż by z nas mógł się rumienić, idąc śladem Apollina? Niechaj rzuci pychę z serca, niechaj zrzuci pychę z serca, kto miłością żyć poczyna. Gdy nie możesz do kochanki dostać się zwyczajną drogą, gdy napotkasz drzwi zamknięte, nie popadaj w rozpacz srogą. Wleź na dach, po trudnej drodze poprowadzi cię kochanie, lub wślizgnij się górnym oknem zdradziecko, a niespodzianie. Będzie zachwyconą, wiedząc, jak się naraziłeś dla niej i bezczelnej twej miłości. Jestem pewien, że nie zgani. Do służącej, do lokaja przemawiajcie ze słodyczą, nie wstydź się, kochanku pyszny, ścisnąć ich dłoń niewolniczą. Nie szczędź podarków, nie pomiń stróża, co bramę zamyka, ani też u drzwi sypialni stojącego niewolnika.
Nie każę ci obsypywać darami twej ukochanej. Przyślij upominek drobny, ale ze smakiem wybrany. Gdy się w sadzie bujne drzewa pod owocu gną ciężarem, kosz najpiękniejszych owoców będzie odpowiednim darem. Mów, że pochodzą z twej wioski, wieś masz w pobliżu stolicy, choć kupiłeś je na targu, u przekupki na ulicy. Poślij lubej twej najlepiej kasztany albo winogrona. Kasztany to amarylis, słodycz była ulubiona. Lecz ty, na widok kasztanów, nowoczesna amarylko, wołasz niezadowolona. Jak to? Dał kasztany tylko? Prócz owoców posłać możesz kwiczoły albo gołębie. W ten sposób dasz lubej poznać wiernych uczuć twoich głębie. Zalić mam radzić przesłać twej kochance tkliwe rymy. Chcemy solidniejszych darów, chociaż poezję chwalimy. Nawet dziki barbarzyńca, nieogładzony, nieczuły, może być pewien triumfu, jeśli ma pełne szkatuły. Żyjemy dziś w złotym wieku. Wszystko otrzymasz za złoto. Ta, co nawet słynie cnotą, nagradza złoto pieszczotą. Gdyby sam Homer się zjawił w towarzystwie muz dziewięciu, ale z pustymi rękoma, wyznając miłość dziewczęciu, choć nad jego utworami wszędzie słyszymy zachwyty, sam Homer mimo swej sławy wyleciałby na łeb zbity. Jeśli pragniesz zachować na długo miłość twej pani, chwal to wszystko, co w niej widzisz, chwal to, co widzisz na niej. Stroi się w szkarłaty z Tyru, pochwal tyryjskie szkarłaty. Z wyspy Kos ma strój, z zachwytem wielb tego rodzaju szaty. Świeci złotem, mów, że złoto mniej słoneczne niż jej lica. Jest w futrze zimowym, futro niech cię nad wszystko zachwyca. Palisz mnie żarem miłości, powiedz, jeśli włożyła zbyt lekką tunikę, ale czy się nie zaziębisz, miła? Podziwia jej uczesanie, czy fryzuje się żelazkiem, czy na poły dzieli włosy boskim, jaśniejącym blaskiem. Pochwal w tańcu jej ramiona, chwal jej głos, gdy pieśni nuci, a skoro je skończy śpiewać, niech cię to serdecznie smuci. Miłość słaba na początku, gdy przechodzi w nawyknienie, coraz bardziej potężnieje, zmienia się w żywe płomienie. Byk, którego dziś się lękasz, był kiedyś mlecznym cielaczkiem. Wielkie drzewo rozłożyste dawniej było małym krzaczkiem. Małym źródłem się poczyna rzeka ku morzu płynąca. Nieskończoną ilość wody czerpie z dopływów tysiąca. Przyzwyczaj do siebie lubą.